There's a room where the light won't find you. Holding hands while the walls come tumbling down.
O.
Elo trzy dwa zero, witam was bardzo serdecznie w serii Od zera do bohatera. Eee, dzisiaj ze mną jest Steve'ek Sologia, Steve'ek
Dzień dobry, ja jestem Steve'ek.
i Robert Wag.
Ma.
No, <laughs> no. I seria będzie polegała na tym, że gramy
A linki do kanału się nie wyświetlał.
e, na końcu.
<laughs>
<laughs> E, seria będzie
Oj, sorry.
Ale,
polegała na tym, że ja, Robert i Steve'ek będziemy grali od rekrutów i mamy nadzieję, że wbijemy generała. Tak.
ale to jest taka nadzieja, że...
No ale <laughs>
Bo mi się nigdy nie udało wbić generała.
odcinki będą e, coś takiego. Raz u mnie, później u Steve'eksa, tutaj go możecie zasubskrybować. I trzeci raz u Roberta Waga. I, i tak w kółko robimy cały czas.
I to będą w poniedziałki odcinki, yy, środy i piątki.
Tak. No i dobra.
Jeżeli się uda.
Tak, i, i, ile macie expa?
E, ja już mam szereg tego.
Ja pięćdziesiąt dwa. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt.
Robert już wbił rangę, co nie? <laughs>
Dobra, ej, nie, nie bijemy, tak?
O, sorry, Strikto.
Ej, weź mnie bij.
Nie bij. A to ty! <laughs> Sorry, nie zauważyłem nawet. Nie
Dobra.
Dobra, ja będę bił A F K ludzi.
patrzyłem za...
Ej, e, kupujemy niebieskie mapki?
Tak jak...
Czy jakie?
Nie, nie, nie kupujemy żadnych, to jest strata pieniędzy, nie ma. Kup... Zbieram ten kit za tysiąc, co jest na początek.
Jakie jest?
No, ten y, Komandos on się chyba nazywa.
On jest zawalisty.
No, Wiking, Wulkan, Grom i jeszcze coś.
Wiem,
Dobra, chłopaki. Filmiki będą, będą trwały do trzydziestu minut, przynajmniej u mnie.
zależy. U mnie będą do dwudziestu, max dwadzieścia, bo jeżeli będę wrzucał film dwudziestominutowy, to mi się wrzuca trzy cztery godziny. Mam słaby internet, więc jeżeli będę chciał wrzucać jeszcze większe filmiki z lepszą jakością i z, lepsz- i z większą ilością klatek na sekundę, więc no.
A ty, Robert?
Więc
No, ja nie wiem, ja też tak dwadzieścia.
No, no to ja będę miał najdłuższe filmy.
No.
Ale u mnie się będzie więcej działo.
O, y,
Oczywiście, no.
To tak.
Bo naczelny youtuber.
dobra, za pięć minut to się kończy i może chodźmy y, na y, Capture the Flag czy coś takiego, bo...
Dobra.
No, czy, coś takiego. To pozdobywamy sobie...
Dobra, e, Steve'ek zostawia niebieskie flagi, a my będziemy jeździć.
O Jezu, pozdob... No oczywiście.
No.
Ale dajmy sobie przynajmniej po jednej fladze dowieść każdy takie coś. Serio?
Okej, to...
Bo będę miał drugi rank up.
Ogólnie ten filmik będzie taki u mnie, trochę cichszy, bo wiecie, niektórzy wiedzą, że mam bardzo słaby mikrofon, ale za niedługo sobie kupię.
O, to ty.
Oj, sorry, sorry.
Dobra.
Ma... Nie wiem, mi tam wydaje.
Ej, a malunki niebieskie będziemy kupować, ale dopiero jak kupimy kity.
No, bo to, to nie ma sensu na początku, tak, bo to jest strata dużej ilości pieniędzy. Znaczy, czy ja wiem, czy duża, ale zawsze to jest strata jakichś tam pieniędzy.
No, można szybciej sobie kupić tego komandosa w końcu.
Mhm.
Dobra.
Dobrze mówisz. <clears throat>
Ja, ja już tutaj kieruję mapę. E, wcale Steve'ek nie jest na pierwszym miejscu.
No, tylko ciekawe, kto otwiera.
No, na rangę. Na, na kim wbił tą rangę ten typek?
Ej, na mnie, na mnie, na mnie. Ej, Strikto, jestem na raz.
Ej.
Strikto, za tobą.
Ja też jestem na raz.
Ej, no masz, patrz, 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 zabij.
Co się stało?
O, ty wbił rangę i zdedał, nie no, pech. Ja sobie kupuję chyba Twinsta.
Dobra. Ja kupuję komandosa i nie będę nic innego kupował.
O, żeby mi... Nie dobijaj mi! O, jest, zabiłem.
Druga mapa to będzie z timelapsem może, co nie? Żebyśmy ten...
No, o, sorry, chyba się... Nie, nie uderzyłam cię.
Dobra.
On ma byka, tego czołga.
Tytan, a nie byk.
No to co, ale byk ma... Byk po, po ilości H P, ile ma ten czołg. O Jezu, jaki cel. Ten typ nie ogarnia, o co chodzi. Haha.
Ej, wiesz, że to jest coś takiego jakby global...
Halo, halo, jestem, sorry.
Nie, nie global, ale ten...
Taki jakiś kałaszek w laurach.
Ej, zo...
No, grał na silvery.
No.
O.
I my tak psujemy w grę. Mo- Ej, może nie kręcimy lufą aż do następnej rangi.
Dobra, okej. <laughs> Okay. Nie będę kręcił lufą, będę udawał. A nie, oni już kręcą lufą. No i mnie zabił.
Niektórzy.
Nie.
No.
Niektórzy powinni dostać bana.
<laughs> Za cheaty. Wspomagacze.
Ja jeszcze jedną osobę muszę zabić.
Serio?
To, to...
Tak, i będę miał levela. Jest level up!
O, niesamowite.
Ojej.
Jaki nick ma?
Ej,
No.
ej, jakbyśmy tyle pasku dostawali na swoich lepszych kontach.
O Jezus.
No, to by było przeepickie.
Co to by... Nie, to by było bez sensu, byśmy... By generały ma... miały M jeden.
To by było to samo co ten, yy, co yy, Jacka Mix, tak jak te goldy zbiera.
No.
Tak. Dobra, to ci.
Ogólnie mamy niki, powiedzcie, jakie mamy niki. Ja mam strikto kropka p l, a wy...
Ja mam Steve'exologia.
Ja mam R z dużej, Robert Wag, podłoga P L z dużej.
Ale mu zabrałem mi killa.
Tak. Niki naszy, nasze niki macie oczywiście w opisie. I...
Jakbyście chcieli zaprosić, to zapraszajcie śmiało, nie, nie, nie bójcie się.
No. Ej, czemu ty kręcisz lufą? Miała być zasada.
No Jezu, no ale oni są za dobrzy na mnie.
<laughs> Ale, ale ja, ja bez kręcenia lufy ich rozwalam.
Jak
A.
<laughs>
<laughs>
Już go zabijemy.
Dawaj go.
Kurde, sksułeś mi zabójstwo.
Nie.
Ej, ty masz nadal rekruta? Nie. Nikt z nas nie ma rekruta.
Ja mam szeregowego jeszcze dwieście expa.
Ej, Robert, ja ci nie mam znajomych. O, oj, nie, nic, nic nie mówię.
ty mówisz?
I jeśli chcecie z nami tak grać, no to musicie mieć z tyłu niku yy, O, O Z D H B.
Podłogę. O Z B H. Od zera do bohatera.
No taki skrót <laughs> będziecie mieć w, opisu, w opisie do skopiowania.
Będzie na... wyświetli się na ekranie teraz.
No i też w opisie będziecie mogli sobie skopiować. Na przykład e, Marek, podłoga, e,
Napiszę na czacie zresztą.
nie masz rangi.
No właśnie, ranga.
Od z od zera do...
Ale nie ma I. Nie napisz od
O tak? A, Gaferis. Mogę.
<laughs> Nie wiem, co się wyświetli.
jak to się ranga nazywa.
Dobra. cztery, trzy, dwa, jeden. Dobrze, więc widzimy się już na kolejnej mapie z timelapsem.
Okej, chodź, chodź.
Tu.
Więc to było już koniec mapy. Teraz jeszcze trochę... Nie, nie będzie już timelapsa, no to to będzie zbyt czasochłonne.
Dobijemy po prostu sobie te nakity i w następnym odcinku pokażemy, jakie kupujemy.
No dlaczego? Będziemy po prostu ten i, i ja nagram jak kupuję, no i tyle.
Ja też. Dobra.
Ale będzie cięcie. No to więc się widzimy na gold, na, <laughs> nie na Goldboxie, no tylko na kupowaniu.
Subskrybować.
O, nitro dostałem.
Ja też.
Ja nie.
<laughs> Okej, a więc ja już wbiłem rangę, tak jest.
Niesamowite.
No, sto dwadzieścia kryształów. No i dostałem misję.
No już jedna mi została do wszystkich wykonania.
Dobra, i teraz możecie zobaczyć sobie, jak, jak kupuję tego kita, dobra. Stawy. Komandos, tak?
Mhm. A tu kupiłeś Zigzag, Wing i ten inny.
Cicho, kupiłem prawidłowy. Dobra, jest i gram tym.
Ja gram tym Hunterem i, i, i Wikingiem.
Jeszcze jak ja, ja będę miał... Jeszcze jak sobie uzbieram, bo mi mało brakuje, to sobie kupię y, niebieski malunek.
A ile kosztuje?
Co? sto kryształów.
A ile?
Okej, no a więc dzięki wam za oglądanie bardzo. E, Roberta już nie ma, dziś poszedł, ale no, nie ma go.
Ale duszą jest z nami.
Z duszą jest z nami też. No i dzięki wam za oglądanie jeszcze raz. Wbijcie do Stivexa, do Roberta. Zerknijcie do opisu, bo tam też są ważne rzeczy. No i trzymajcie się. Cześć!
Pa, pa.